Nina. Tego w szkole ci nie powiedzą.
No ale teraz tak, bo ten wątek też jest zamieszczony tu w tej książce.
Tak.
I mm, jaki to ma wpływ na Ninę?
No, bo, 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 bo to, jakim ja jestem, no to też właśnie jakby się przekłada na to, y, y, jaka ona będzie w przyszłości, więc y,
Rozmowy na temat duchowości? Czyli głównie to poprzez pryzmat ciebie, ten wątek z Ojcem Pio.
tak, tak, bo ja jej często właśnie y, cytuję różne y, jakby słowa o, ojca Pio, na przykład kiedy ona jest w szkole i często mm, często opowiada o tym, że nie może się dogadać na przykład z, z jakimś kolegą czy koleżanką, bo one się zachowują tak i tak, a ja mówię, że zawsze musisz mieć wytłumaczenie dla każdego, bo też to są słowa ojca Pio, że bez względu na to y, musimy właśnie y, być tolerancyjni, nie?
Okej. Mhm.
Tak. Właśnie i, i, i jej mówię, że, że widocznie rodzice jej czy tam kolegi y, nie mają na tyle wiedzy, żeby jej poka- żeby swoim dzieciom pokazać, na czym polega prawdziwa miłość i dlatego te dzieci tak się teraz y, zachowują, więc ty musisz być przykładem tego dla niej, dla tych swoich y, rówieśników i, i być jakby zaprzeczeniem i pokazywać siebie z jak najlepszej strony.
Mhm.
No i ona mi tak,
No, to dosyć taki duży bagaż dla dziewięcioletniego dziecka.
no wiesz, no, no wiesz, y, y, wiadomo, że to jest tylko teoria, ale czy ona z niej skorzysta? Ja jej tego nie narzucam, ja jej tylko mówię i ona często mi zwraca uwagę, dobra, wiem, wiem, bo ty udajesz takiego mądrego, a, a tak naprawdę inaczej się w życiu zachowujesz, nie? No bo teoria jest teorią, a praktyka jest praktyką, więc żeby to wdrożyć w, w życie codzienne, no to to jest właśnie sztuka.
O, widzisz, no proszę. Okej.
Dlatego trzeba mieć cały czas z tyłu głowy tą, tą, tą wiedzę i, i, i być obecnym i, i starać się właśnie w tym, w tym w duchu systemu miłości jakby wychowywać dzieci, więc
Mhm.